Cześć, tutaj Kochan i zapraszam na Raid Shadow Legends. Dzisiaj będę mówić o wojnie klanów. Mamy dostępną aktualizację. Będziemy się bić dokładnie za siedemnaście godzin, czyli w dniu jutrzejszym. Ja będę starał się codziennie pokazywać Wam, jak progresuję, jak zdobywam punkty w poszczególnych aktywnościach. Jeżeli chodzi o wojnę klanów, to tak jak Plarium zapowiadało, wybierze z tysiąc, tysiąc siedemset klanów, które tam spełniają wymagania, czyli są aktywne. Jak oni zmierzyli aktywność? Aktywność zmierzyli poprzez zbieranie tych gwiazdek, tak? Zobaczcie, to na pewno znacie, macie Clan Activity Quest, czyli jak codziennie gracie i spełniacie te wszystkie wymagania, dostajecie trzy albo dwie gwiazdki. Jak widać tutaj w moim klanie jeszcze tak różnie to wygląda. No i te gwiazdki się zbierają i gdzieś przez ostatnie siedem dni po prostu się kumuluje i wtedy pokazuje, pokazana jest wasza aktywność. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak to wygląda w klanie, to też została dodana tutaj taka kolumna Activity i pokazuje, jak te topowe klany, jakie wyniki mają. Możecie też pisać sobie swoje klany albo inne, na przykład jest taki klan jak Tawerna Mocy, tak właśnie. I zobaczcie, oni są teraz bardzo aktywni, mają pięćset czterdzieści dwa, ich drugi klan też czterysta trzydzieści dziewięć, ale już jakaś rosyjska tawerna ma zero. Więc można powiedzieć, że na pewno dostaną się do wojny klanów. No i z drugiej strony powiem wam, że też na moim drugim koncie, gdzie jestem troszkę bardziej casualowym klanie, to też się dostałem, więc nie bójcie się, na pewno, na pewno też po zalogowaniu zobaczycie, że będziecie się bić w wojnie klanów. No ale co tutaj jest? Zobaczmy, tak? Pierwsze co, to jak się loguję, to po prostu oczom nie wierzę. No mam taki dashboard prezentujący po prostu nasze wyniki klanów. A tutaj na, na górze będziecie widzieć wasz klan, będziecie widzieć waszego przeciwnika i przede wszystkim ten pasek będzie się przesuwać w zależności od punktów, które będziecie zdobywać w wojnie klanów. A jak zdobywamy punkty w wojnie klanów? No tak jak tutaj widzicie, ma, macie różnego rodzaju obie, obiektywy, na przykład, nie wiem, będziecie bić Ice Golema, Fire Knighta czy Pająka, no i będziecie zdobywać punkty. Każdy z was będzie zdobywać punkty. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak jest z tymi limitami, bo niektóre tutaj obiektywy, może i wszystkie, mają jakieś dzienne limity. Nie jest to jakoś tam sprawnie opisane, ale to jutro się oczywiście dowiemy. No i tutaj oczywiście widzicie, ile wy zdobyliście, a ile zdobyli wasi przeciwnicy. W zasadzie fajnie to wygląda, bo to nie jest jakiś nowy content, zauważcie, nie? To nie jest coś więcej, co znowu musimy robić, kolejne dziesięć różnych daily questów i tak dalej, nie? Nie, to jest właśnie fajna rzecz, że normalnie sobie gracie, a przy okazji nabijacie punkty w klanie, więc jak na przykład logujecie się do gry i nie wiecie, co robić, nie? No to wpadacie i patrzycie, o, teraz jest dwa razy na Spider, nabijemy trochę e, naszemu klanowi, więc e, ogólnie jest e, fajne. Jeszcze nie wiem, mm, Jak zdobywamy punkty w tych różnych, no bo wszystkie inne możemy się domyśleć. No i co jeszcze? Tutaj widzicie cztery takie, nie wiem, worki, <laughs> worki na ziemniaki. No i w miarę zdobywania punktów po prostu potem rośnie wam gwarantowana nagroda, tak? No i teraz tak, jak wygracie tą wojnę, czyli gdzieś tam, nie, nie wiem w zasadzie ile to będzie trwało, ale podejrzewam, że z tydzień albo dwa, czyli z danym klanem, tak żebyście mogli z innymi klanami się bić. No i ten klan, co wygra, to potem jest jakimś takim dziwnym algorytmem, że wasze punkty są odejmowane od tych punktów przeciwnika i wychodzi jakaś kwota i ta kwota decyduje o tym, jakie dodatkowe nagrody zdobycie. No, dostaniecie. No i te, te worki na ziemniaki, że tak powiem, będą, tutaj będą siedzieć te nowe pierścionki i nowe, nowe itemy do zdobycia. Dobra, idźmy dalej, bo chciałem dosyć szybko zrobić. Jeżeli chodzi o nagrody, tak? Nagrody, powiem wam, że jestem w szoku, bo to są nagrody, które potrzebujemy, tak? No, um, no i teraz jak dostajemy nagrody? Tutaj oczywiście jest napisane, że każdy klan, w zależności od tego, gdzie się obecnie znajduje, jaki ma aktywność, jaką ma moc, zostanie zakwalifikowany do jakiejś, ja bym to nazwał, li-, ligi, tak? Czyli czy te słabsze klany będą w pierwszej, potem druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Ja jestem ciekaw, czy właśnie w tym klanie, w którym jestem, czyli trzydziesty piąty na świecie, my trafimy od razu do szóstego, czy jednak Plarium zrobi coś takiego podobnego jak Tag Team Arena, czyli, nie wiem, zacznie od trójki, tak? Czyli ci najlepsi będą w trójce, nie? No, tak, żeby można było progresować. Oczywiście te tiery będą, um, będą, um, znaczy będziecie kwalifikowani do tych tierów, do tych lig, e, jeżeli wygracie kolejne wojny, tak? Czyli będziecie mieli klan, wygracie wojnę, dostajecie jakieś punkty gdzieś tam chyba na miesiąc, e, chyba że to, to będzie progresować co tydzień, taki jak Tag Team Arena, e, będziecie awansować do wyższego tiera. No i teraz, jakie mamy tutaj nagrody? Ja bym chciał zwrócić uwagę, że zobaczcie, że mamy tutaj te najwyższe potiony. No, ile razy farmiliście na przykład, nie wiem, zielone potiony, e, zużywaliście, nie wiem, sześćset energii, a wypadł tylko jeden, nie? No, tutaj macie właśnie te najwyższe potiony już tutaj jako nagrodę, nie? Więc to jest super, no. To jest trochę żart, piętnaście energii nagroda. <laughs> No. Do, musicie zdobyć czterdzieści tysięcy punktów, żeby zdobyć nagrodę. To jest oczywiście, to nie jest wasze personalne, to jest raczej rozdzielone na trzydzieści osób w klanie, więc zobaczcie, trzydzieści osób to będzie dosyć proste do zrobienia, jeżeli wszyscy będą grać. Idźmy dalej w te dalsze nagrody, gdzie trzeba więcej punktów. Oczywiście niebieski shard nikt nie pogardzi, E, X P Boost, zacznę od trójki oczywiście.
No i teraz zobaczcie, jakie itemy mamy w tych najwyższych nagrodach. No w końcu, no to są takie itemy, które my wszyscy potrzebujemy. Ci w szczególności, którzy jeszcze gdzieś tam progresują na Clan Bossie, czy Ultra Nightmare, czy Nightmare. No zobaczcie, piąt, piątka epicki. To jest chyba jeden artefakt, tak. Pią- do zdobycia powiedzmy w trzecim tierze trzy lifesteale pięciogwiazdkowe epiczne, do tego jeszcze jakieś dwie książki, trochę kurczaków. No super sprawa, no lifesteal, no nie będziecie musieli farmić smoka. Nie będziecie musieli? No będziecie musieli, żeby zdobyć punkty, <laughs> więc na to wszystko wychodzi. Ale tutaj macie chociaż gwarantowaną nagrodę, no zmniejszona jest ta losowość, nie? Jeżeli popatrzymy sobie na tier dwa, to tutaj itemków nie ma, więc ale nagrody też zawsze się przydadzą. Zobaczcie, kurczaczki, to jest oszczędność czasu, a shardem też nikt nie pogardzi, czy dwie książki do zdobycia, gdzie te epickie czempiony są naprawdę teraz e, nawet lepsze od niektórych legendarnych, tak? Popatrzmy, w czwartym tierze mamy lifesteal legendarny już. Legendarny lifesteal. Ile macie legendarnych lifestealów? pięć albo sześć star? Bo ja mam bardzo mało. Więc to są naprawdę nagrody, które chcieliśmy. Ale na piątym tierze to jest w ogóle masakra. Lifesteal to lifesteal, nie? Tam idzie wyfarmić, on jest potrzebny, żeby się leczyć. Ale Savage? Savage jest po to, żeby na arenie robić miazgę. <laughs> No i ciężko, ciężko to wyfarmić. No w końcu jest nagroda i pie... yy, zobaczcie, w, w piątym tierze pięć, yy, mm, nie, pięć, tylko trzy itemy yy, Savage legendarne, no to jest po prostu wow, nie? Legendarne, no po prostu przecież legendarna piątka może być naprawdę high-endem, jeżeli chodzi o e, item, nie? No i szósty tier to jest w ogóle wow. Nie? Już nie mówię o książkach, o Voidach, bo to jest naprawdę fajny do, dodatek, pewny, pewny shard, ale zobaczcie, sześć star Savage. Przecież to trzeba, nie? To trzeba robić, no po prostu. Przecież nie będzie trzeba farmić tego Fire Knighta, nie? No oczywiście będzie trzeba, ale mniej, nie? Więc super sprawa. Dobra, i teraz tak, tutaj oczywiście macie wytłumaczenie, jeżeli chodzi o zdobywanie punktów, na przykład za zabicie Fire Knighta, zobaczcie, że jest sto punktów, ale zobaczcie na Dragona jest tylko czterdzieści, więc player myśli, że Dragon to jest najprostszy e, dungeon, no i w sumie jest, nie? Więc e, na samym Dragonie niestety punktów tyle nie zdobędziecie. E, no ale jak popatrzymy, to już, już właśnie wszystkie pozostałe to już mają właśnie sto punktów. E, Faction Wars, zobaczcie, ci co mają naprawdę już na farmie wszystkie Przyznam się bez bólu, że ja mam dwa tysiące punktów. I teraz pytanie w sumie, czy to będzie dwa tysiące punktów za jeden klucz, czy... No właśnie, to jest ciekawostka, no ale to jutro się dowiemy w praniu, nie będziemy się tam doszukiwać. Um, zobaczcie, jest tutaj informacja o Tag Team Arena, czyli robicie Tag Team, piątkę dostajecie dwadzieścia za goldy, więc Tag Team też będzie punktowany. No i teraz Clan Boss, ostatnia taka rzecz ważna. Aha, dobra, czyli z Clan Bossem to jest tak, że nie, nie to, że wsadzicie tam miliony kluczów i dostaniecie dodatkowy, e, dodatkowe punkty w Clan versus Clan, tylko e, chesty, tak, czyli po prostu róbcie swoje i punkty same się będą robić. No, na tym ta wojna klanów polega. Tutaj jeszcze, e, oczywiście tutaj sobie na pewno doczytacie, jakbyście nie zrozumieli, piszcie w komentarzach, na pewno wam wyjaśnię. Jeżeli chodzi o members, to tutaj widzimy właśnie całą taką, cały też nasz, nasz wewnętrzny ranking, nie? Czyli kto z, z naszego klanu najwięcej punktów zdobył, nie? No i tutaj leaderboard to dopiero. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji, to tutaj jest cała, cały szereg dosyć dokładnie opisany. Tutaj właśnie jest ta informacja o limitach, więc to warto spojrzeć. W zasadzie większość rzeczy już chyba omówiłem. No, tutaj, tutaj jeszcze warto wspomnieć o tych pierścionkach, o nowych, o nowych, o nowej biżuterii, no ale też trofeum, tak? Czyli jeżeli będziecie wygrywać, będziecie dostawać trofeum i to tak fajnie w klanie będzie wyglądać. No, dobra. To na ten, na dzisiaj to już koniec. Mam nadzieję, że się podobało. Co wy myślicie o Wojnie Klanów? Mi się bardzo podoba i przede wszystkim to nie jest dodatkowy content, który będzie nas trzymać w grze. Po prostu będziecie robić swoje, punkty się same będą nabijać, a gdy będziecie chcieli tam coś więcej dokręcić, to, to sami będziecie o tym decydować. A to by było na tyle. Ja jestem Kochan, pozdrawiam i do zobaczenia w następnych filmikach.